Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Runiczny i dziś chciałbym Was zaprosić na następny odcinek Zagrajmy w Space Haven. Teraz tak, pozwiedzałem troszeczkę, nic ciekawego się zupełnie nie działo. Odkryłem natomiast ten wrak i myślałem nad przejęciem wraku, żeby mieć drugi statek we flocie, ale tak zastanawiam się, czy nie lepiej by było zamiast przejąć, zrobić od zera. I o, ten jest, ma silniki i widzę, że ma tutaj generator, więc i tak, i tak będę chciał go przejąć. Najwyżej go się po prostu rozmontuje na części pierwsze i po prostu zrobimy inny statek. Mamy 6 bloków kadłuba, to mało troszkę, ale teraz tak, dość istotne jest to, żeby tutaj zaparkować, żeby nie przy śluzie. Dlaczego nie przy śluzie? Ponieważ jak będziemy przejmować ten statek, to chcę go rozmontować w takim wypadku do zera. O, nawet robaczki jakieś są. Tutaj raczej nie przewiduję dużej ilości robaczków. Więc myślę, że zrobimy w ten sposób. Ja go sobie zajmę. Jest teraz w mojej flocie. Rozmontuję to wszystko. I zbudujemy statek od zera. Okej, ty. Najważniejsza rzecz, trzeba tylko rozmontować, żeby mi czasem nie zaczęli tutaj robić jakichś dziwactw. I jeszcze to. Demontuj, przydziel. I teraz tak. Załoga, zasady. Wybierz wszystko i przenieść zasadę opróżnij. Transport. Nic ciekawego, ale surowców z tego będzie troszeczkę do pozyskania.
Kto tu jeszcze jest? Ty jesteś zmobilizowany i ty. Jestem ciekawy, czy macie jakiś pomysł na nazwę statku. Bo ja pewnie coś bym wymyślił, natomiast jestem ciekawy, czy macie jakiś pomysł, który można by było ewentualnie zastosować. Dlatego w sekcji komentarzy będę wypatrywał, czy macie jakieś pomysły. O, to jeszcze Mariusz. To by był fajny statek, ale on ma tylko jedną kratkę. Ja bym chciał zrobić na 4 kratki, tak jak jest ten statek. Mamy zasilanie. Gorzej będzie z żywnością, której, jak widzicie, wciąż mi brakuje. Ale to pomału. Jest ich teraz bardzo dużo, ponieważ większość... A tylko jeden został. Tak, jeden więzień mi jeszcze został. Pozostali dołączyli już do mnie. Więc w niewoli od 35 dni. No. Byś chciała dołączyć, to już byś nie była w niewoli. O, widzę, że tego nie zrobili. To w takim wypadku, żeby mi tutaj no, ustawienia, autozasoby, sprzątanie. Dobra. Nie potrzebuję ani jednego, ani drugiego. Przy okazji zobaczę, czy transport. A stąd wszystko. Okej. Tu jeszcze pewnie będzie coś do rozmontowania. A, bo wyście poszli spać. Dobra, to zobaczmy. Ty, czy masz coś ciekawego? Aha. Jak widzicie, ten statek jest już w zasadzie skończony. Tutaj raczej nie przewiduję, żeby cokolwiek było więcej przy nim robione. Więc dlatego pomyślałem o statku. Nawet kapsuły hibernacyjne mamy już wszystkie zrobione. Więc myślę, że nie to, to. Co nas czeka dalej? Tu czeka nas wrak. Tutaj już dalej nic ciekawego. Więc będziemy wracać do tego sektora, a w tym jeszcze nie byliśmy. I teraz tak, następny sektor, jaki nas czeka, to będziemy polecić tu system Magnata. Jestem strasznie ciekawy, jak to zostanie rozwiązane. Tutaj byliśmy.
Nie wydaje mi się, nie. Ciekawe, dlaczego jedno mamy już. Może dlatego, że szlak odkryliśmy. Bo tak. Tu mamy jeszcze to albo to. Wydaje mi się, że to byłoby ciekawsze. Ale do tego trzeba będzie zrobić statek. No i oczywiście te boczne też zwiedzić. Czy wy tutaj w ogóle robicie coś? No oczywiście, że nie. Statki. Kto tutaj jest najlepszym u mnie budowlańcem? Budowa jest. Allen. Dalej mamy Denis. Jest. I dalej mamy kogo jeszcze można by tutaj wrzucić? W zasadzie tą dwójkę najbardziej. To wrzućmy jeszcze kosiarza. Kosiarz, kosiarz, kosiarz. Gdzie ty jesteś tu? Może dodamy jeszcze tutaj Freya, Panu oraz Valentiny. I powinni mieć możliwość zrobienia już wszystkiego. A, widzę, że jednak rzucili się tutaj do pracy. No tak, bo w tym momencie tutaj już nie ma specjalnie co robić poza transportem. Nikt nie lubi transportować. Obydwa już automaty do gier zrobiłem, więc nasi koloniści mogą się pobawić. Jak tylko uda się mi przyłapać ich na odpoczynku. Oni no za chwilę będą mieć. No to oni tutaj grają w różne gry i to fajnie wygląda. Wydaje mi się, że nawet Space Haven mignęło mi wśród nazw tego. Tak, taki smaczek. No to jak widzicie, statek jest już prawie ogołocony. Wszystkie ważne elementy zostały z niego wymontowane i przetransportowane. On już tutaj nie powinien mieć nic. I jedyne co pozostało w tym momencie to To rozebranie jeszcze kadłuba, bo z tego przynajmniej części jeszcze też będą, więc zostawimy. Moim zdaniem w takim stanie powinniśmy zostawiać wraki pozostałe, te, które mogą tylko rozebrać, których nie można przejąć. A wy co? Gdzie są? Was jest tutaj czwórka, no. Aha, piątka, okej. Dobra, to ja w takim wypadku muszę im wyłączyć grafikowanie tutaj. A statki tu. Że nikomu tutaj nie wolno, żeby mi czasem któryś nie przyszło mu do głowy. W sumie tego kadłuba nie będę rozbierał do zera. O. Niech wszyscy zostaną stąd zabrani. Już tutaj nie powinno być załogi nikogo. Dobrze. Tutaj widzę jeszcze zbierają, ale to już jest drugorzędne. Chociaż nawet mimo, że zabroniłem, oni wciąż tutaj przylatują. Ciekawe. No z tego statku zostaną tylko takie części porozrzucane. Ale no dobra, myślę, że tu jest dobre miejsce. Tu mamy jakiś wrak, ale to on nam przeszkadzać nie będzie. Zaprojektujemy sobie drugi statek. Postawimy go tutaj. Holmes, ale to nazwa taka, jaką zaproponujecie. Zobaczymy. Oczywiście nic nie widzę. Okej, 54, czyli 27. Tym razem chcę to zrobić równo. 27 jest tu i 27 jest tu. Upewnijmy się. Tak. A ile jest tu? 54 również. Czyli 27. Ok. I 27 tu. Ok. Czyli tu jest 27. Tak, dobra. Czyli tu mamy środek.
I tu. Usuń szkic, to mi już jest niepotrzebne. I to mi również jest już niepotrzebne. I teraz tak. Żeby zrobić kadłub, potrzebuję tak. W pierwszej kolejności muszę wymyślić, jak będzie on w ogóle, jaka będzie jego w ogóle konstrukcja. Może na razie zapauzujmy. O. Szkoda, że nie ma innego koloru szkicu. Będzie trzeba zrobić w ten sposób. Więc tak. Zaczniemy w ten sposób. Tu będzie miejsce na silnik 1. Tu będzie w razie czego drugi silnik. A po drugiej stronie zrobimy dokładne odbicie lustrzane. Póki co tak, kadłub będzie 5 nam zabierze, a my mamy 12, więc musimy się w tym zmieścić. Ok. Mamy 12 bloków. I teraz tak. Mając 12 bloków niewiele zrobimy w tym momencie. Więc wychodzi na to, że będę musiał zaczekać troszkę. No bo tak, co tutaj wstawimy? Musielibyśmy tak, wstawić silnik, który kosztuje... To już kosztuje 12 bloków. A ja potrzebuję tak, wydać jeszcze tutaj 4 nawet, czyli potrzebowałbym mieć, żeby to stworzyć, 16. I jeszcze śluzę potrzebujemy. 17, żeby stworzyć coś takiego. Czyli do tego muszę dodać 4, 5. Czyli mogę zrobić maksymalnie za 7, czyli tak. Czyli generatora tutaj nie zmieszczę. No to póki co myślę, że nie ma co. Będziemy musieli zebrać troszeczkę więcej bloków kadłuba, żeby móc cokolwiek z tym zrobić, a póki co zwiedźmy sobie Będę musiał troszeczkę jeszcze pograć pomiędzy nagraniami, żeby zebrać te bloki kadłuba brakujące. No bo inaczej ciężko, a nie chcę przejmować tych statków, które są, bo one są na jeden blok, a ja bym chciał na 4. Zadokuj tu i ty zadokuj tu. Jak ładnie. Myślałem nad miniaturką. No niestety nie zawsze ma się na tyle czasu, na ile liczy się, że się ma. No ale nie będziemy się tutaj rozdrabniać, tylko idziemy zwiedzać. Okej, są robaczki, są jajka. Jedno w sumie... O! Właśnie chciałem powiedzieć, nie przeszkadzają mi same jajka, dopóki latających nie ma. Dobrze, że w tej grze jeszcze nie ma czegoś takiego jak Friendly Fire. Okej, wycofaj się. Ty podejdź tu. Trzeba to jajo zlikwidować. Bomba. I ty tu już stój. A pozostali udamy się tu. Dlaczego chcę, żeby tam został? Bo jajka mogą się odnowić. Kredyty, kredyty. Dobrze, może być. Ściągamy wam mobilizację. Ściągamy. Okej. A co my tu mamy? Może być. I Jak tam Kesia? No, dalej niezwerbowana. Jak widzicie, usunąłem jedno, nie wiem, czy pokazywałem pracownię badawczą, dlatego że mamy już w zasadzie prawie wszystko wybadane. Wszystko, co istotne, już jest. Tego póki co i tak nie planuję montować, skaneru również. Nad tym się zastanawiałem, aczkolwiek póki co pewnie i tak odkryję, żeby mieć wszystko. No i to tylko i wyłącznie po to, żeby mieć wszystko. Przyspieszmy sobie troszkę. Zobaczmy. Okej. Ile tego mamy? 10. To tak zrób mi ze 2. Tu damy z 5. Wody ile mamy? 21. No to dodamy jeszcze 2 razy piąteczkę. Tu, czy coś potrzebne mi? A nie. Póki co nie muszę. Póki co nie muszę. No tu. Tu jest bardzo dużo roboty. O. Się właśnie zastanawiałem tu i myślę, żeby... Chcę sobie, dach, o. Rysuj. Niech będzie niebieski, bo to jest ten niebieski. Tak. O. I może żółte. O, niech będzie. Może po prostu na niebiesko. A, rysuj. O. A ściany też mogę? Okej.
Dobra, przeciążenie logistyczne jak zawsze w takich sytuacjach. Okej, no dość szybko sobie poradzili. To możemy lecieć dalej. O, wiem, zrobię screena, jak będzie w przestrzeni. Wszyscy są? Są. Tu mnie chyba jeszcze nie było. No, tu mnie jeszcze nie było. 13 bloków, wciąż za mało. Tak powiedzmy 25 będę mieć i wtedy będzie można myśleć o... Zobacz. Na pewno tego chcę się pozbyć. Co macie tanie? Macie tanie... O, pręty macie dość tanie. Co ja jeszcze mogę wam sprzedać? Plastiku nie chcę, chociaż trochę sprzedałem jakiś czas temu. To mogę wam sprzedać. I może jeden pistolet. Dobra. Jak stoimy z grafikiem? A, noc. Takie statki wyglądają ładnie, ale myślę, że to nie jest coś, czego ja bym chciał. Co, to wyście... On stąd przyleciał, czyżbyście to już zbadali? Niezbadany 75. Ogień. Znowu żeście kuchenkę podpalili. A no, wygląda na to, że jest to już zbadane. No dobra, ale w takim wypadku my też to sobie zbadamy. Wyślę może na razie obydwóch wyślę.
O, nie ma innej drogi, dobra. Pierwszy raz widzę, żeby niezależni zbadali stację. A no zbadana jest. Dlaczego zhakowany? Ja nie mogę tego nawet przejąć. Poproszę odhakować mój statek. Aha. No dobra. A to ja nie wiedziałem, że tak można. A kto by pomyślał? No nieładnie.
No nic, trochę pozabierali, ale myśmy zabrali więcej. Przeciążenie, brak miejsca dla przedmiotu? Ojej, wszystkie magazyny mi się przepełniły. Dobra, to tu wrzućmy też wodę. Aha, wybierz wszystko i wszystko dopuść. Dobra, bo tutaj widzę jest trochę miejsca, a magazyny mi się kończą. No nieładnie, nieładnie. Dobra, mamy 16, czyli myślę, że w następnym odcinku zaczniemy projektować statek. Udamy się... Ła, jest daleko. Albo tu, myślę, że w tą stronę się udamy. O, i tutaj zaczniemy już projekt statku. Za dziś w każdym bądź razie ja bym chciał wam bardzo podziękować. No i do następnego. Mówił do was Runiczny. Trzymajcie się ciepło. Cześć!